Mieliście kiedyś tak, że spokojnie sobie coś robicie, ogarniacie swoje sprawy, a tu nagle ktoś podrzuca wam TikToka i już godzinami scrollujecie filmiki. Albo tak, nie możecie zasnąć, myślicie, a dobra, rzucę okiem na reelsy na parę minut, żeby się zrelaksować. I nagle jest 4:00 rano, a wam się wydaje, że czas po prostu wyparował. Głowa brzęczy od tych migających obrazków i nawet nie pamiętacie, co oglądaliście, a mózg w kółko odtwarza te same piosenki z reelsów. Czy kiedyś mieliście tak, że nie mogliście przestać scrollować, chociaż gdzieś głęboko czujecie, że to wszystko totalnie bez sensu? Jeśli tak, to padliście ofiarą brain rotu. Co to w ogóle jest? O tym porozmawiamy w mojej nowej serii Sens czy Nonsens, gdzie biorę pod lupę zjawiska i wydarzenia, które dziś naprawdę nas dotyczą. Dzisiaj porozmawiamy o tym, przez jaki content gnije mózg. Pod koniec każdego roku słownik oksfordzki wybiera słowo roku, takie, które idealnie oddaje ducha czasów. W 2024 ten tytuł zgarnęło hasło Brain Rot, co można luźno przetłumaczyć jako gnicie mózgu. Brzmi to mocno, prawda? Tym określeniem opisuje się efekt oglądania bezsensownych, niskiej jakości treści w social mediach, takich, które nie mają żadnej głębi przesłania ani celu. Typowy przykład? Seria Skibidi Toilet. Absurd goni absurd. I chociaż może to bawić przez minuty, to finalnie jest złodziejem czasu i energii. Ale brain rot to nie jest całkiem nowe zjawisko. Sama fraza może i stała się wiralem niedawno, ale pierwsze wzmianki o gniciu mózgu pojawiły się w 1854 roku w książce Walden, czyli Życie w lesie autorstwa Henry'ego Davida Thoreau. Gość żył w dziczy, pisał filozoficzne eseje i totalnie cisnął ówczesne społeczeństwo za to, że żyje powierzchownie, w rutynie i konsumpcji, zamiast szukać głębszego sensu i rozwijać się duchowo. Thoreau pisał wprost: dlaczego kiedy Anglia usiłuje przeciwdziałać gniciu kartofli, nikt nie próbuje przeciwdziałać gniciu mózgu, które jest o wiele bardziej rozpowszechnione i prowadzi do zguby? No i co?
Minęło prawie 200 lat, a temat jest jakby jeszcze bardziej aktualny. To, co kiedyś było metaforą upadku intelektualnego przez zbyt materialne życie, dziś widzimy codziennie w reelsach. Scrollujemy, śmiejemy się z absurdalnych trendów, zapominamy po 5 sekundach, a mózg? No właśnie trochę się rozpuszcza. Zjawisko brain rotu wywołuje w społeczeństwie niepokój, bo skoro żyjemy w nieustannym zalewie bezsensownych treści, to jakie będzie kolejne pokolenie? Czy ich mózgi będą w ogóle działać? Zdania ekspertów są podzielone. Niektórzy twierdzą, że ciągłe przełączanie się między zadaniami w cyfrowym świecie może prowadzić do rozproszonej uwagi i powierzchownego myślenia. Ale są też tacy, którzy uważają, że taka elastyczność umysłu może wspierać kreatywność, mimo że koncentracja na jednym zadaniu rzeczywiście może przez to kuleć. Co ciekawe, oksfordzki słownik zaznacza, że na razie nie ma żadnych dowodów naukowych, że brain rot jako zjawisko faktycznie istnieje. Tak mówi między innymi jeden z profesorów, komentując wybór słowa roku. Ale Amerykańskie Centrum Zdrowia Psychicznego niedawno opublikowało raport na temat wpływu technologii cyfrowych na psychikę i zdolności poznawcze. I tam już pojawia się lista skutków. Problemy z pamięcią, zwiększony poziom stresu, trudności z podejmowaniem decyzji, zaburzenia snu i inne. Wnioski? Choć wszystko nie jest jeszcze do końca jasne, skala potencjalnych zagrożeń jest na tyle duża, że temat zdecydowanie trzeba dalej badać, żeby lepiej zrozumieć zarówno negatywne, jak i pozytywne strony cyfrowej rzeczywistości. Co to za content, który robi z mózgu papkę? No dobra, skoro już wiemy, że brain rot to realny temat, pora zadać pytanie, co to za treści tak naprawdę rozpuszczają nam mózgi? Tego kontentu jest masa, od absurdalnych do wręcz niepokojących, ale dziś skupimy się na tych najgroźniejszych. Sludge content, czyli mentalna breja. Wyobraź sobie filmik, który jest tak płytki, tak totalnie pozbawiony sensu, że po jego obejrzeniu masz wrażenie, że twoje IQ spadło o kilka punktów. To właśnie sludge content, brud informacyjny, który zanieczyszcza twoje myślenie. Najczęściej to filmiki z podzielonym ekranem, z jednej strony gameplay albo ASMR, a z drugiej jakieś główne wideo z dźwiękiem. Albo ktoś coś opowiada, a w tle ktoś inny kroi kolorowe mydło. Po co?
Żeby ekran ciągle się ruszał, bo nasz mózg kocha bodźce. Dźwięk plus obraz plus szybkość równa się uderzenie dopaminy prosto w głowę. Psycholodzy mówią, że to nowa forma eskapizmu, czyli ucieczki od rzeczywistości. Nie radzimy sobie z emocjami, nie mamy siły na prawdziwe życie, to oglądamy kolorowe, dynamiczne, ale totalnie bezsensowne treści. Im więcej tego wciągamy, tym trudniej skupić się na czymkolwiek innym. Dla pokolenia alfa to już codzienność. Potrafią jednocześnie scrollować TikToka, oglądać YouTube'a i jeszcze pisać komuś wiadomość. Wielozadaniowość? Niekoniecznie. Bardziej przebodźcowanie. AI slop, czyli śmieciowy content generowany przez sztuczną inteligencję. To kolejny poziom chaosu. Wyobraź sobie, że algorytm tworzy filmik tylko po to, żebyś go kliknął. Nieważne, czy to ma sens. Ważne, żeby było dużo kolorów, Jezus, śliczne dziewczyny, kotki, dzieci i wielkie przeskalowane przedmioty. To właśnie AI slop. Spamowy content, który zalewa internet. I teraz uwaga. Im szybciej uczy się sztuczna inteligencja, tym bardziej szalone są te filmy. Wszystko po to, żeby twoje oczy nie miały kiedy się znudzić. Mózg już dawno odpadł. Problem w tym, że to się ludziom naprawdę podoba, bo działa, bo przyciąga i dlatego AI nadal będzie tworzyć takie treści. Szybko, masowo i bez refleksji, bo masowy odbiorca często myśli, im większe, tym lepsze. Clickbait. W internecie jest wiele filmów w formie nie uwierzysz, co się stało lub nie uwierzysz, co ten mężczyzna zrobił. Chwytliwym tytułem lub miniaturką przyciąga się naszą uwagę i zachęca do kliknięcia w absolutnie bezwartościowe materiały. Zwykle przedstawia się w nich fragmenty filmowe fabuły czy historie rzekomo z życia wzięte. W rzeczywistości treści są jednak wymyślone, nastawione na budowanie sensacyjności i promowanie reklam. To jak lizanie cukierka przez papierek. Niby coś słodkiego, ale nic z tego nie masz. Junk science. Pseudonauka, czyli treść, która na pierwszy rzut oka ma charakter edukacyjny, ale tak naprawdę dostarcza powierzchowne i nie zawsze sprawdzone informacje. Filmy w stylu 5 rzeczy, których nie wiedziałeś na przykład o swoim życiu. Mogą zawierać fakty, ale są płytkie i ogólnie znane, więc nie przynoszą użytkownikowi niczego pożytecznego. Taki content wygląda jak wiedza, ale nie wnosi nic. Zamiast edukować, ogłupia. A najgorsze, że ludzie to oglądają z poczuciem, że czegoś się nauczyli. To wszystko to dopiero rozgrzewka. Bo dziś nie mówimy tylko o pojedynczych, dziwnych filmikach, mówimy o całych fabrykach treści, czyli tak zwanych content farms. Miejscach, gdzie content produkowany jest taśmowo. Ich jedyny cel? Kliknięcie, zasięgi, reklama, kasa. Nie jakość, nie wartość, nie sens. Tego typu treści bazują na najprostszych, najbardziej przewidywalnych triggerach. Coś kolorowego, coś kontrowersyjnego, coś dziwnego, coś smutnego, coś śmiesznego, coś cokolwiek. Byle działało. I działa, bo rozprzestrzenia się z prędkością światła. Zanim się zorientujesz, już scrollujesz, już wciągnięty, już nie pamiętasz, po co w ogóle to otwierasz. To taki cyfrowy fast food dla mózgu. Smakuje, daje dopaminowego kopa, ale zostawia cię z pustką i lekkim bólem głowy. Automatyczne albo wręcz nieświadome przewijanie treści w mediach społecznościowych ma swoją nazwę. To tak zwany zombie scrolling. To zjawisko pojawia się wtedy, gdy po prostu przesuwasz palcem po ekranie posty, zdjęcia, filmiki, newsy, bez większego skupienia, bez celu, bez sensu. Nie szukasz konkretnej informacji, nie chcesz się czegoś dowiedzieć, nie masz żadnego końca tej czynności. To po prostu scrollowanie dla samego scrollowania. W takim stanie mózg jest tak zrelaksowany, że właściwie wyłączony. Często nie pamiętasz, co właśnie widziałeś, a i tak nie możesz przestać przewijać dalej. To zjawisko jest bezpośrednio związane z infinity scroll, czyli nieskończoną formą ładowania treści. Aplikacja ciągle dorzuca coś nowego, więc nie ma żadnej naturalnej przerwy, żadnego momentu, żeby powiedzieć: ok, to koniec. Na przykład w TikToku działa system automatycznego odtwarzania. Filmiki zmieniają się same, a algorytm dobiera dokładnie to, co może Ci się spodobać i robi to z zaskakującą skutecznością. To sprawia, że użytkownik wpada w poczucie niedokończenia. Coś jeszcze na Ciebie czeka. Może kolejny filmik będzie jeszcze ciekawszy. Do tego dochodzi dobrze znane zjawisko FOMO, czyli lęk przed tym, że coś Ci ominie. Trend, śmieszny filmik, ważna informacja, viral, a więc scrollujesz dalej.
Bo może właśnie następny post będzie tym postem. Zombie scrolling to nie tylko strata czasu, to wyczerpywanie umysłu, który nie odpoczywa, bo ciągle jest bombardowany bodźcami. A wiesz, co jest najciekawsze albo najstraszniejsze w całej tej historii z brain rotem? To, że ten content nie jest przypadkowy. On powstaje w oparciu o podstawowe mechanizmy naszej psychiki. Można powiedzieć, że dla każdego psychotypu znajdzie się swój własny brain rot. Dla osób z tendencją do niepokoju, zamartwiania się czy lęków istnieje coś takiego jak doomscrolling. Doomscrolling to niekończące się przewijanie newsów, artykułów, postów w mediach społecznościowych, ale wyłącznie tych negatywnych. Wojny, kryzysy, katastrofy, afery, dramy. To jak internetowy masochizm. Niby wiesz, że ci to nie służy, ale nie możesz przestać. Wciągasz się coraz głębiej w ciemność. Psychicznie masz już dość, ale scrollujesz dalej, bo coś może się wydarzyć, bo może trzeba wiedzieć i przygotować się. Problem w tym, że taka nadmierna konsumpcja czarnego scenariusza świata nie informuje, tylko przytłacza. Zamiast przygotować cię na cokolwiek, odbiera energię, pogarsza nastrój, wywołuje napięcie, a czasem nawet stany lękowe. Mózg dostaje sygnał. Świat to jedno wielkie zagrożenie. A przecież nie wszystko, co się dzieje w internecie, musi lądować w Twoim systemie nerwowym. Kolejnym rodzajem brain rotu jest binge watching. Oglądanie seriali lub filmów bez żadnych przerw. Często całego sezonu w jedną noc. Taki prezent dostaliśmy od platform streamingowych, takich jak Netflix. Oglądanie bez końca stało się łatwiejsze niż kiedykolwiek. Zaczynasz od jednego odcinka, potem jeszcze jeden i nagle oglądasz już trzeci sezon. I tak minęła cała noc. Problem w tym, że bez tej nieprzerwanej dawki mediów życie zaczyna wydawać się szare i nudne. Mózg przyzwyczaja się do tego rytmu, staje się uzależniony od nieustannej stymulacji, a po pewnym czasie wszystko poza ekranem przestaje cię ekscytować. Brain rot – zjawisko, które sami karmimy. Wszystkie te terminy są ze sobą ściśle powiązane i razem tworzą obraz brain rotu. Brain rot sam w sobie nie jest ani chorobą, ani zaburzeniem, ale eksperci z różnych stron świata wciąż go badają. Z jednej strony tak, przewijanie mediów społecznościowych rzeczywiście podnosi poziom dopaminy. Jednak wiele badań pokazuje, że ciągłe scrollowanie ma zły wpływ na naszą koncentrację i zdolność skupiania uwagi. I tak, można bez końca obwiniać takie platformy jak TikTok czy Instagram, ale w rzeczywistości to My je karmimy. Dlaczego? Bo po prostu nam się to podoba. Ciągła informacyjna pętla, system nagród w postaci lajków, to wszystko to pułapka dla naszych mózgów, ale to my dobrowolnie w nią wpadamy. I tak naprawdę wielu z nas szuka w tym ucieczki. To internetowy eskapizm, sposób na oderwanie się od rzeczywistości, zwłaszcza wtedy, gdy świat wydaje się pełen trudnych, przytłaczających wiadomości.